I witajcie widzowie, jestem Darwinqrs, a to jest kolejny odcinek z Granny.
Tajpej, Tajwan. Byłem w roku 93, gdy uczyłem przedszkolaki angielskiego.
I zaczynamy.
Ponoć miasto bardzo się zmieniło.
Widzowie,
Nie jestem zdziwiony, bo tutaj to nic nowego.
to jest odcinek. Nie nagrywałem Granny od roku, więc dlatego dzisiaj go nagrywam.
Wyprzedza wszystko. Obecnie przeżywa gwałtowny rozwój.
I to jest odcinek dla Jacka Gorola, który rok temu mnie poprosił, żebym nagrał Granny.
Po zakończeniu stanu wojennego w 1987 roku w mieście ożywiły się ruchy społeczne. Już od lat 70.
Więc Jack Gorol, to jest dla ciebie ten odcinek.
Tu kwestie zaglądów mieszkańców, LGBT, znaczenia środowiska naturalnego oraz
Jeśli oglądasz ten odcinek, to to jest odcinek dla ciebie.
Lata 90. to z kolei globalizacja, neoliberalizm i rozwój na wzór amerykański. Jak to wszystko współdziała? Czy miasto coś pomini pociągające kursem planistycznym?
I no to możemy zaczynać.
Czy umiłowanie demokracji i zaangażowanie mieszkańców pozwolą utrzymać obrane
I jeszcze jedno, widzowie. Życzę wam wszystkim, widzowie, szczęśliwego nowego roku. Właśnie pod koniec odcinka powiem to samo.
Miasto na miarę człowieka.
I idziemy szukać.
Nie da się zaprzeczyć. Tajpej wyróżnia się na tle azjatyckich miast.
Mamy już puzzle do portretu. Do portretu babci.
Stolica Tajwanu jest stosunkowo młoda i w krótkim czasie przeszła wiele historycznych zmian.
Więc idziemy z tym.
Przez 140 lat była pod rządami kilku reżimów. Każdy zostawił po sobie trwały ślad w zabudowie miasta.
Kurde, już się zmieniło coś tutaj.
Pierwotny układ przestrzenny aglomeracji stworzyli Japończycy. Po II wojnie światowej Tajpej przejęli Chińczycy.
No, schowajmy się, bo babcia pewnie... No wiedziałem.
Na skutek wstrząsów politycznych w Chinach kontynentalnych do Tajpej migrowało 1 200 000 chińskich uchodźców wojennych, którzy odmienili miasto w znaczący i nieodwracalny sposób.
Prawdopodobnie mnie nie widzi. I jestem tego pewien, że mnie nie widzi. Dobra.
Konflikty wewnętrzne w Chinach i lata rządów wojskowych doprowadziły do powstania niezależnej i zaangażowanej politycznie społeczności tajwańskiej.
Poczekamy, aż pójdzie. Dobra, poszła.
Po zniesieniu stanu wojennego w roku 1987 nowa świadomość polityczna stała się jeszcze silniejsza.
Możemy iść.
Raczkująca demokracja zapoczątkowała zmiany urbanistyczne, poprawiła warunki życia i stworzyła wyjątkowe miasto Dalekiego Wschodu.
O Jezu, idzie tu. O, dobra, nie poszła do piwnicy, więc jest gites.
Zwykle podczas swoich wypraw unikam włodarzy miasta.
Hall. But here in Taipei, I'm going to make an exception.
Tym razem zrobię wyjątek.
Zobaczymy, co jest tutaj.
You see, democracy here is cherished.
W Tajpej demokracja jest wysoko ceniona.
Taipei citizens are very active, very involved, and they speak out when they want change.
Mieszkańcy są aktywni i zaangażowani. Nie boją się artykułować potrzeb.
It creates a progressive mentality
Chęć zmian napędza miasto nawet w
Tutaj nic nie ma.
drives the city, even within the walls of City Hall.
murach ratusza.
As one of Taiwan's first openly gay city councilors, Miao Poya knows all about the challenges of shifting old ways
Radna Miao Poja to pierwsza tajwańska zdeklarowana lesbijka.
O,
of thinking
Wie, jakim wyzwaniem jest
mamy część do shotguna.
a more open, inclusive future for everyone.
zmiana starego sposobu myślenia, by zapewnić przyszłość wszystkim ludziom.
So she made the move to municipal
Miao zajęła się
No.
politics and is now one of the 13
polityką miasta. Jest jedną z
Dobra,
elected
13 radnych Partii
wyszedłem.
councilors of the Social Democratic Party in the Wenshan district.
Socjaldemokratycznej w dzielnicy Wenshan.
My job is to be the connection between the grassroots movement and the politicians.
Stanowię łącznik między inicjatywami oddolnymi i politykami.
Before becoming a politician,
Przed przygodą z polityką
Dobra.
Miao Poya was on the other side of the fence with the protesters.
Miao Poja działała po drugiej stronie, u boku protestujących.
She was part of the massive social movement now known as Taiwan's Sunflower Movement,
Należała do ruchu społecznego Sunflower Movement, założonego w 2014 roku,
Dobra.
triggered in 2014 when student
gdy studenci przez 3 tygodnie okupowali tajwański
I zobaczymy, co jest w samochodzie
protesters occupied Taiwan's
parlament w
ciekawego.
national legislature for 3 weeks, fighting a proposed free trade agreement with China.
proteście przeciw umowie handlowej z Chinami.
Named after the floral gifts sent to protesters as a symbol of hope, the movement gained widespread public sympathy in Taiwan, and the students were successful in preventing the agreement.
Ruch, który nazwano na cześć kwiatów słanych protestującym jako symbol nadziei, zdobył w Tajwanie powszechną sympatię. Studenci nie dopuścili do podpisania umowy handlowej.
But instead of retreating back into silence, the group and its
Po tym sukcesie nie spoczęli na laurach. Stali się znaczącą siłą na
O, kolejna część do shotguna.
dominant force
Super.
lokalnej scenie politycznej.
in local politics. After the protests, many of Taiwan's activists shifted their attention to institutional forms of politics, joining
Po protestach wielu tajwańskich aktywistów zwróciło się ku instytucjonalnej formie polityki. Dołączyli do partii,
Tutaj nic nie ma.
political party or establishing new ones and taking up governmental positions.
założyli nowe i objęli stanowiska we władzach.
As a protester or as a social activist, I only have to spend time with those people that have the same ideology with me.
Jako protestująca i aktywistka rozmawiam z ludźmi podzielającymi moje przekonania.
Right.
But as a politician, I have to spend more time with those people who don't have the same ideology.
Jako polityk zaś mam do czynienia z osobami o odmiennych poglądach.
Dobra, idziemy.
So I have to persuade them, communicate with them, and explain what's the common interest between us.
Próbuję wytłumaczyć wszystkim, co powinno nas łączyć.
Today is the Pride Parade,
Dziś Marsz Równości.
Yes.
right? The oldest and the biggest pride in Asia.
Najstarszy i największy w Azji.
I joined it every year.
Biorę w nim udział.
This year's Pride Parade had over 200,000 citizens marching through the streets of Taipei to celebrate the legalization of same-sex marriage that took effect
W tegorocznej paradzie uczestniczy ponad 200 tysięcy mieszkańców. Idąc ulicami Tajpej, świętują legalizację małżeństw osób tej samej płci,
Dobra.
in May 2019.
uchwaloną w maju 2019 roku.
Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego.
Taiwan is the first country in Asia to do so.
Tajwan jest pierwszym krajem azjatyckim, który to usankcjonował.
It's a big deal, to say the least.
To wielkie wydarzenie.
Peru doesn't get out of this one.
Nie ma wyjątków.
As of September 2019, stats revealed that a total of 2,144 same-sex marriages were registered Across the country.
We wrześniu 2019 roku w kraju zawarto 2144 małżeństwa jednopłciowe.
The times in Taiwan, they are a-changing, and all for the better.
Czasy w Tajwanie się zmieniają i to na lepsze.
The strength of democracy on a municipal level here in Taipei.
Demokracja na poziomie miejskim. Czy to potężna broń w Tajpej?
You think that is a tool, like a powerful tool?
Tutaj mamy prezent.
Yeah, because Taiwan is a small country and Taipei is the capital.
Tak, bo Tajwan to mały kraj. Tajpej jest jego stolicą.
So
Kurde, chciałbym wziąć ten
Wszystko, co
everything happens in
klucz,
dzieje się
Taipei
ale nie mogę, bo
tutaj, ma zasięg ponadlokalny.
is local. For example, what our
ptaszek to jest.
Słowa burmistrza wpływają na sposób
mayor said will influence
O, znalazłem ostatnią część do shotguna.
myślenia wszystkich obywateli.
national-wide. So I think it is very important in the Taipei municipal level to stop the Chinese influence.
Ważne, abyśmy na poziomie miejskim zdołali ukrócić wpływy chińskie.
Let's not forget
Podejrzewam,
Tajwan jest
that
że to była babcia, bo
oficjalną prowincją Chin, wielkiej siły politycznej, w
Taiwan is a province of mainland China,
drzwi były zamknięte, a ja ich nie
której relacje z
a
ruszałem.
demokracją są zawiłe.
political force that has a complicated relationship with democracy.
I think the belief in democracy is the common ground for us to stand together to fight with China.
Demokracja to wspólne podłoże umożliwiające zjednoczenie i walkę z Chinami.
We fight for democracy for a very long time, and especially the young generations, because I was born in 1987, and so the young generation like me, the freedom, democracy, and
Długo o nią zabiegaliśmy, zwłaszcza młodsze pokolenie. Urodziłam się w roku 87. Dla moich rówieśników wolność, demokracja i prawa człowieka są kluczowe w życiu.
Dobra.
human rights are essentials for our life, and it will unite
Babcia pewnie będzie tu zaraz szła.
Pragniemy się zjednoczyć niezależnie od płci i rasy.
across the gender or across the race and anything. That's what we hold.
The fight for freedom, democracy, and human rights is essential.
Walka o wolność, demokrację i prawa człowieka jest istotna.
But it's not just about the big questions like same-sex marriage or gender equality.
Małżeństwa jednopłciowe czy równości płci są równie ważne jak wygodna przestrzeń
Dobra.
It's also about the small things that make a place and that make a city fit for its people.
miejska, uszyta na miarę jego mieszkańców.
Almost every important thing I have learned in my work in urbanism, I've learned from children.
Najważniejszych rzeczy w urbanistyce nauczyły mnie dzieci.
And I mean that
Dobra.
Ich genialne umysły potrafią
quite literally. They are the most brilliant minds at
Idziemy po
udoskonalić nasze miasta.
our disposal as we're struggling to make our cities better.
zamrażalnik.
Today, I get to see what happens when we take children seriously as designers and design thinkers.
Zobaczę, co się dzieje, gdy projekty dzieci potraktuje się poważnie. Odwiedziłam z rodziną Europę, Japonię, Hongkong i Singapur. Różnica jest ogromna. Europejskie dzieci znakomicie się bawią na placach zabaw. Moja córka spędzała na nich całe popołudnia. W Tajwanie zaś po 5 minutach schodzi z nich, bo są tylko tandetne plastikowe zabawki. Pyta, czy może pobawić się moim telefonem.
Christine is a founding member of Parks and Playgrounds for Children by Children,
Christine jest założycielką organizacji Parks and Playgrounds for Children
O.
which places kids at the heart of the process
by Children, w której dzieci mają decydujący
Idzie tu.
when it comes to designing parks.
głos w projektowaniu parków.
With other parents, known affectionately as the Angry Mothers, she put forth a demand to the government
Christine wraz z innymi rodzicielkami, zwanymi czule wściekłymi matkami, skierowały do władz żądanie więcej przestrzeni
Kurde, jednak pułapka nie zadziałała.
that foster creativity.
ekologicznych, które rozwijają kreatywność.
And, well,
I oto rezultat.
I babcia mnie walnęła pałką.
here we are.
Na początku nas zbywano i kazano wracać do kuchni, do garów.
Dzień drugi.
Or you don't understand the national standard for playgrounds.
Miałyśmy poznać przepisy o bezpiecznych placach zabaw i dopiero wtedy zasiąść do rozmów.
Maybe you should study law and we can have this conversation. Then we go home and read everything about playground, safety standards, or designs or child-friendly cities.
Zgłębiłyśmy temat takich projektów w miastach przyjaznych dzieciom.
And we Angry Mothers, as they call us, and experts of children's needs, and we are translating children's needs into understandable stuff to the government officials.
Nazwano nas wściekłymi matkami. Tłumaczymy oficjelom potrzeby naszych dzieci w zrozumiały sposób.
Dobra.
W przypadku tego
Children often pitch in their
Idziemy.
projektu placu zabaw dzieci od początku do końca były głównymi konsultantami.
ideas, but in this park, they were the main consultants in the design process from start to finish. During phase one, about 60 kids submitted their designs using different materials.
W pierwszej 60 maluchów stworzyło własne projekty z różnych materiałów.
Kurde mać, przymroziłem się.
Once designs were selected, workshops were held on site.
Po wyborze najlepszego w miejscu inwestycji zorganizowano serię spotkań.
Kids would play with tiles, wood, or cardboard, so designers could see how they were using them.
Dzieci bawiły się płytami, drewnem, kartonem, a projektanci poznawali zastosowanie materiałów.
They would then present the results to the parents for their input.
Następnie projekt pokazywano rodzicom, by dodali coś od siebie.
Phase two took about 10 months, involving the kids in the actual construction.
Podczas fazy drugiej, trwającej 10 miesięcy, dzieci uczestniczyły w budowie placu.
The success here is so great, the
Sukces był tak duży,
Wyrzucimy tutaj
city has
że władze
pułapkę.
changed the standard procedure for park implementation, and every single new park has to involve children from its early stages.
miasta zmieniły przepisy określające warunki budowy placów zabaw. Każda inwestycja wymaga obecnie udziału dzieci już na wczesnym etapie realizacji.
Sensory walls in the tunnel, they're done by the kids participants.
Ścianę sensoryczną wymyśliły dzieci.
So these are all
Ich projekty?
Idzie.
designs.
No kurw!
The boring ones are interesting.
Prócz tych nudnych.
<laughs> That's interesting.
Bo te wymyślił
Like it.
Nie pomogło znowu.
ktoś inny. Dzieci zaś te ciekawe.
Dobra, mam wywalone w tą pułapkę.
This is called the garden sand pit, the official name.
Piaskownica ogród. Tak brzmi oficjalna nazwa.
And it's the combination of
Połączenie piasku i
Jeszcze mi...
sand and water.
wody.
No kurde, jeszcze reklama.
Woda sobie spływa z góry.
Yeah, from the hill.
I get it.
Można zbudować tamę, fajnie.
I literally still do this.
No.
Chętnie zostanę dłużej.
One. I'm going to be here all week, <laughs> basically.
This is actually for wheelchair
Dobra.
Wnęka dla dzieci na wózkach.
users.
So they can like slide in on the
Trzeci dzień.
Yeah.
Podjeżdżają i się bawią.
See a warning sign already.
Znak ostrzegawczy dla bezpieczeństwa.
This is like everyone in this country was really cautious.
Yeah.
Tajwańczycy są przeczuleni na tym punkcie.
They don't want their kids to be hurt, or they don't
Nie chcą, by ich
Dobra.
want their kids to have any accidents.
pociechy spotkała krzywda.
Like they bubble wrap their children even in the playground.
Trzymają je pod kloszem nawet na placach zabaw.
But now we can actually use stuff like this where kids can assess their own risk and they can jump up and down, and you can see their low stairs, big ones, small ones.
Dopuszczono takie rozwiązanie. Dzieci same oceniają ryzyko. Skaczą po większych i mniejszych stopniach w górę i w dół.
And it tests their abilities, it tests their skills and their risk assessment.
Testują sprawność, możliwości i oceniają zagrożenie.
Like, okay, I got to navigate here. Through PPCC, nearly 50 parks in Taipei and another 50 or so in New Taipei City, the municipalities surrounding Taipei,
Organizacja Christine patronowała budowie 50 placów zabaw w Tajpej i 50 kolejnych w Nowym Tajpej, okalającym stolicę.
Idę po arbuza.
either restored or built with family participation.
Bo coś w środku nim jest i musimy
W realizacji projektów
While they're fantastic
się dowiedzieć, co to
uczestniczyły rodziny.
spaces, they're
jest.
Choć przestrzenie są wspaniałe, stworzono je w obszarach wyznaczonych i zamkniętych.
nonetheless confined to a specific designated area.
Po tym jak wściekłe matki pomogły dzieciom odzyskać place zabaw, postanowiły przywrócić im chodniki.
After helping the kids reclaim the parks, the angry mothers decided it was also time for the children to reclaim the streets of their neighborhoods.
Tak narodziła się idea Street Play.
That's how street play Were born.
This is actually the free play of cardboard for them to
Dzieci budują konstrukcje z pudeł kartonowych.
Dobra.
build their own stuff.
A mini version of the life-size city, right?
Mniejsza wersja miasta szytego na miarę.
That's so cool that they built houses and streets in a way, right?
Są domy i ulice.
Yeah. There's like no limit, man.
Nie ma żadnych ograniczeń.
That's just everybody get it. What is this?
To farba?
Just paint?
Yeah.
Tak,
I'm sure that the
Dobra.
pewnie łatwo zmywalna.
paint that was selected was easy to wash out, right?
Yeah. Well, the government wants it to be washable as well because we need to make it clean
Tak stanowi prawo. Po zabawie teren ma wrócić do
Right.
and give it back to the
stanu pierwotnego.
Getting the permission to take
Łatwo zdobyć zgodę na wyłączenie chodnika?
O.
It's terribly hard for us at the
Na początku było to trudne.
Dobra, chowajmy się, bo
beginning. This is
To
babcia
the third
nasza
tu zaraz
one.
trzecia
przyjdzie.
The second one, we actually made it as a policy.
akcja. Przy drugiej wypracowaliśmy z władzami zasady.
Now you can actually talk to the government,
I mamy
Teraz wystarczy
fill in
niebieski klucz.
wypełnić formularze i dzieci dostają chodnik do zabawy.
some forms, and get the street roads for children for play.
The community college teachers can.
Nauczyciele szkoły pomaturalnej mogą...
Oh, okay. Just
No co jest, że nie przychodzi?
Nie pamiętam pytania, bo mam ochotę się bawić.
the place and you want to play, basically, you know? Yeah.
A nieważne. Pójdziemy, bo mi się nie chce czekać.
The elder citizens are the younger citizens are here
Starsi i młodsi bawią się wspólnie. Zabawa pozwala nawiązywać
Tutaj widzę
play with each other, and
więzi i
książkę.
play is the element for people to connect with each other freely and happily.
uszczęśliwia.
There are countless tools
Uciekajmy.
Miasto można ulepszać wieloma narzędziami, na przykład genialnymi umysłami dzieci.
that we can use to make our cities better. There are brilliant minds to work with, like kids. But man, don't mess with the force of the last century of urbanism.
Nie zadzierajcie z potężną siłą urbanizmu, jaką są wściekłe matki.
Okay, go!
Można. Teraz zwiedzimy ulicę Tajwanu.
Schowajmy się do samochodu. Jest.
This is the quietest metro system I've ever been on in my entire life.
Najcichsza stacja metra, na jakiej gościłem.
Listen to that.
Posłuchajcie.
Dobra, poczekamy, aż całkiem pójdzie.
When I lived here in 1993, this
W
Bo jak wyjdę
was
1993 roku w Tajpej były dzikie tłumy
wcześniej, to mnie zobaczy.
cauldron of insane traffic and congestion.
i korki.
That is the biggest change I've seen on this trip here.
To największa ze zmian, jakie tu zastałem.
In
Dobra.
W 1996 roku
1996, Taipei put its first
I widzowie, to już jest koniec odcinka.
umieściono pierwszą linię metra.
Jeśli byście chcieli kolejne odcinki z Granny albo z innych gier, to napiszcie w komentarzach, więc do zobaczenia.
Dzisiaj korzysta z niego 2 miliony pasażerów. Ruch samochodowy spadł z 24% w roku 2000 do 14% w roku 2010 i wciąż jest ograniczony.
Pa, pa. I jeszcze raz wszystkiego, jeszcze raz życzę wam wszystkim szczęśliwego nowego roku.
Miasto postrzega korzyści z inwestowania w transport.
2021.